Prawdziwy granat dymny.
Widłami go, widłami go tam. Po plecach go, po plecach.
Co kogoś próbuje zrobić, ty kurwa, tuja mu się jara, a ten kurwa gasi, ty.
Dobra.
Kurwa.
Widłami go, widłami go.
Tego kija to se w dupę wsadź, kurwa. Tak się hajczy, zobaczcie.
Ale siara, ty.
Jedna zwykła tuja, ale jak się jara, ty. O skurwy.
A w tuj tam krzak marihuany i ja pierdolę. Tyle towaru.
Ale kurwa, żeby tak się tuja jarała, ty. To przecież jest nie do pomyślenia.
Trzeba kiedyś podpalić jeszcze jedną, co?
<laughs> Kurwa, a ty byś to podjął? Nie.
O ty degeneracie, ty!
Jara się, ty już nic nie zrobisz, kurwa. O skurwysyn, dojebał do pieca.
Widłami go!
Kurwa, to magia, ty. Różko.
Hokus pokus, czary mary, tinky winky to twój stary. Piu.
Różdżką pierdolną, kurwa. O skurwa, i suchy patyk zostanie, kurwa, z tego drzewa, ty.
To jest...
Na górę się wpierdol, kurwa, czubek gaś! Żeś peta, kurwa, rzucił i co?
I co? I co?
Spał pierdolony pod tą tują, wino mu się walało, pet padł na to i chuj!
No i chuj, nie będzie choinki.
Dobry kocur.
I chuj bombki strzelił.
Ty to jest palemka i on się później pali, kurwa.
Aha, to chyba już...
<laughs> Później sobie pójdziesz po popiół z niej. <laughs> Na łeb, kurwa.
No i chuj, bombki strzelił, nie będzie choinki.
A takie ładne lampki tam wisiały w zimę. <laughs> Kurwa.
Na chuj mi twoje kwiaty. Wison kuma.
No skurwysyn. Ty, ale to w ogóle nie jest jego działka.
Nie wiem.
Zobacz, on się wpierdala. To on to podjarał.
No to on to podjada. Jak się nazywa? Jak nie, jakby to była jego działka, jakby nie jego działka, to jakby on to nie jakby on tego nie podpalił, to by tego nie gasił.
No, ale on się nawet boi tam wejść, zobacz. Wiesz, może to jakiś kurwa.
Ten, strażak sam.
<laughs>
Dawaj go ściągniemy z ręki. No weź tak, ja tak lufę tu wsadzę i będę tak do niego nakładał.
Dobra, zostaw.
Zostaw, czekaj, stój.
Nie.
Stój, stój.
Jeszcze bardziej podniecił, jebany.